Zakopali, kurwa.
No nie, ja nawet jakbym znalazł to chuj, jakbym nie zgłaszał, bym pierdolił.
No człowieku, bez przestań.
Bo miał kurwa jazdy później tyle, że...
No pewnie, że tak.
Kurwa później pięćset tysięcy razy musiał iść do jakiejś prokuratury czy gdzieś brandzlować się. Po co to robiłem, co robiłem? Ja paluchy by mi zdjęli. Ktoś by coś miał, ode mnie kupił, kurwa. Bo paluchy tam by były i chuj. A teraz kurwa, te prawo jest pojebane takie, że chuj. Za lufę można i siedzieć.
Za co?
Za lufę.
Nie wiem za co.
Lufę od koleżanki odprawił.
Aha.
Za zamek, za komorę. To to będzie zardzewiał jak trup, nie strzelisz tego, ale gdzieś kurwa. No, no też to będzie Ile to lat, kurwa. Widzę, że tam w dół schodził, to o wiele niżej tam powinno być.
Co?
Mówię tam, co stoisz, to o wiele niżej powinno być.
No właśnie.
Mówię ci, przez ten wentylator na, na piachu było.
Ale jak oni to sypali? Musieli to jakoś wodą pod ciśnieniem.
Jakbyś miał do dyspozycji z siedemset żołnierzy, to byś musiał wodę używać. Kurwa. Każdy po woreczku bierze sypie i ch...
A nie wiem, kurwa.
No to wojska było.
To ale tutaj jakie to kurwa zbite jest, co?
No to, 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 to takie stare, wiesz. Tyle wojska to chuj. To i ja tak patrzę, mgła opada. Ty faktycznie jakieś kurwa, co to jest? On mówi, to kozioł, mówi, kurwa. A tu zobacz, jakie też drzwi musiał być. Jaki zawias jest na ścianie.
O. No zobacz, że to idzie w dół, nie?
Mhm. Ale zbite ziemia sucha. No i wpali wszystko, co ma być. <coughs> Debile zamiast to kurwa zostawić. Przecież to dobre w razie nalotów ile ludzi tu może się schować, kurwa.
Co? Słuchaj, ja tu mam informację taką. Nie wiem, czy... Czy to jest, rozumiesz, informacja rzetelna. Że tutaj w tym, to do... W latach pięćdziesiątych jeszcze ludzie mieszkali. Ta. Tutaj, rozumiesz, mieszkali najpierw ci, to mieszkałem teraz w barakach w Modlinie.